Zbliżam się do Królewca. Jestem w Dortmundzie. Byłem w Norymberdze. Tutaj mamy herb Torunia, który w tym kształcie ostatecznie wszedł spod mojej ręki, chociaż bardzo podobny był używany przez setki lat w Toruniu. W okresie PRL-u został usunięty anioł z oczywistych chyba względów i po zmianie ustroju powrócił. Dostałem zlecenie na zrobienie herbu Sandomierza. Przeżyłem szok, ponieważ to jest jedno z trzech najstarszych miast w Polsce i okazało się, że problemem ich był nie brak herbu, tylko nadmiar herbów. Sami nie wiedzieli, jak powinien ich herb naprawdę wyglądać. Mieli ochotę dostać się do takiego elitarnego klubu miast, które mają białego orła na czerwonym tle. Z herbem powiatu nakielskiego wiąże się dosyć ciekawa sprawa. Zasady heraldyki nakazują tak zwaną broń rysować w herbach znacznie, znacznie powiększoną. Broń to jest szpony ptaków, dzioby ptaków, rogi zwierząt oraz prącia byka na przykład. Musiałem 3 razy zmniejszać ten element w herbie, zanim został zatwierdzony. Tutaj mamy tablice poświęcone miastom partnerskim Torunia. Akurat herbu w tym przypadku nie projektowałem, natomiast projekt i wykonanie tych tablic jest mój. Wszystkie je wyrzeźbiłem.
Widzimy wyrwę pewnym między tablicami. To jest miejsce po usuniętej tablicy Kaliningradu, który z wiadomych przyczyn nie jest traktowany przyjaźnie przez nasze miasto. Tutaj przed Urzędem Marszałkowskim jest kilkanaście moich herbów. To są herby powiatowe, które zaprojektowałem po nowym podziale administracyjnym naszego kraju. Na fasadzie urzędu jest herb województwa kujawsko-pomorskiego, który zaprojektowałem, ale którego też nie wyrzeźbiłem osobiście. Jesteśmy obok Teatru Wilama Horzycy w Toruniu. To jest moje pewnie ze 20 lat, jak nie ciut więcej. A projektowałem plakaty, programy teatralne, logo, które obowiązywało przez bardzo długi czas, też zaprojektowałem. No niestety teraz jest już obowiązujące inne logo. Zwyczajne dzieje. Po mnie w zasadzie pewnie tutaj zostało tylko hasło, które 1000 lat temu wymyśliłem: ten teatr lubię. Jak się zaczynały moje kontakty z Horzycą, mianowicie zanim był festiwal, Międzynarodowy Festiwal Teatralny Kontakt, funkcjonował tutaj Festiwal Teatrów Polski Północnej. I jako student miałem ogromną ochotę brać udział we wszystkich spektaklach tego festiwalu. No ale kaski trochę mało było, więc wymyśliłem myk. Postanowiłem, że istnieje coś takiego jak studenckie jury, które ocenia wszystkie spektakle i wręcza swoją nagrodę, i że tą nagrodą są brawa studentów. To były składające się do oklasków odlane moje ręce i to jury się składało tak naprawdę z jednej osoby, ze mnie, w związku z czym załatwiłem sobie bezpłatne wejścia na wszystkie spektakle i na koniec wręczałem tę nagrodę komuś, kogo uznałem godnym tego.
To jest herb katedry diecezjalnej. Przedstawia ona dwóch Janów, świętego Jana Ewangelistę i świętego Jana Chrzciciela. I jest to dosłowny cytat z malowidła, które się znajduje po obu stronach ołtarza. Tutaj mamy trzy tablice, które wyrzeźbiłem na cześć naszego Mikołaja Kopernika, na cześć jego 550. rocznicy urodzin. W centralnym punkcie jest herb rodziny Waczenrody, do której Mikołaj należał. Za mną herb diecezji toruńskiej, który zaprojektowałem z okazji 10. rocznicy jej powstania.
Pamiętasz, kto zrobił tę rzeźbę?
No, oczywiście, córeczko, że pamiętam. Przeczytaj, co tu jest napisane.
Ilustrował Lech Tadeusz Karczewski pod dyktando swojej siedmioletniej córeczki Tosi. Ta rzeźba została wykonana z brązu w technice na wosk tracony, kiedy mój tata zabrał mnie na plener do Orońska, do Centrum Rzeźby Polskiej. Pamiętam, że jak wsiadaliśmy do autobusu, to mój tata był ubrany w czarny, długi płaszcz, kapelusz i nosił jak zwykle wąsy, a w ręku trzymał wielką tekę, w środku był saksofon. Jeden z pasażerów, kiedy go zobaczył, to krzyknął: o matko, idzie mafia. Poza tym, że mój tata na plenerze miał saksofon i na nim grał, to ja akurat w tamtym czasie ćwiczyłam grę na trąbce. Dlatego właśnie ja wykonałam na jego cześć saksofonistę z brązu, a on na moją cześć zrobił tę rzeźbę z dziewczyną z trąbką i pieskiem przy nogach.
A ta rzeźba to jest rzeźba mojego taty, zrobiona z gliny, bodajże w Barlinku na plenerze. Jej tytuł to A ja, <laughs> dlatego że przedstawia trzy postacie dorosłych, właśnie mojego tatę i mamę całujących się, a ja stoję na dole i zazdrosna krzyczę a ja.
I zawsze Toruń.